Dobra, może O B S odpalę, bo za niedługo niedziela, nie?
O. Mm.
A ja nic nie mam, dosłownie pusto mam. Poza tym, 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 tym. Z Desperadosami ostatnim. I chłopy były na trollu.
Chłopiec na mnie!
Idę, idę.
Nawet dwóch.
Co?
Bez kroków, po prostu nagle się na mnie pojawili.
Co?
Rogal Cleric.
Okej.
Nie, muszę wypierdolić ten Phoenix Choker. On- To Fatum. Ile on
Jak? No właśnie.